Dobrze, szanowni państwo, witamy w kolejnym odcinku Coś o Polityce. Zrobiliśmy sobie dłuższą przerwę, ale to wszystko ze względu na kampanię wyborczą, już kampanię prezydencką. Ostatnią kampanię w tym naszym cyklu, który się dzieje co mniej więcej cztery lata, cyklu wyborczym. E, wszyscy wiemy, jakie są wyniki, wszyscy wiemy, że jest zarazem duża rozpacz i dużo radości.
Ale przez krótki czas Zembaczyński nie wiedział.
No, oczywiście pan Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, był prezydentem Polski przez dwie godziny.
Mhm.
Mieliśmy już dwutygodniowy rząd Morawieckiego, ale teraz widzimy, że są nowe rekordy.
Mhm.
Dwie godziny jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej.
Sugerujesz, że chłopaki się ścigają?
Dwie zmarnowane godziny.
Może, może, możliwe. Wszystko jest możliwe w Polsce, w polskiej polityce.
Wiesz co, to ja w takim wypadku wnoszę pewien wniosek. Sugeruję, żeby mierzyć ten czas dokładnie co do setnej sekundy, bo jak się tak zagęści ilość kandydatów, to nie wiadomo, czy któryś nie będzie mądrzejszy.
No, jest jeszcze pan e, marszałek Szymon Hołownia, pan e, już rotacyjny, na początku był rotacyjny, teraz jest promocyjny, bo uzyskał cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć setnych procent poparcia w ostatnich wyborach prezydenckich.
Promocyjny marszałek.
No, według obecnie obowiązującej umowy koalicyjnej pan Hołownia przestanie być marszałkiem w październiku i ma na to miejsce chyba zasiąść pan Czarzasty.
Hmm? No, tak się umówili na początku.
Ale teraz oczywiście nasza wielka koalicja trzynastego grudnia, czy tam piętnastego października, jak, jak to woli.
Nasza, nasza, chyba wasza, nie nasza.
Koalicja trzynastego grudnia chce renegocjować obecną umowę koalicyjną, a przynajmniej ta część, e, pomijając pana Donalda Tuska, bo na ostatniej konferencji tak zwanych liderów, liderów koalicji pan Tusk się nie pojawił, co już jest wielkim sygnałem, w jaką stronę te potencjalne negocjacje mogą iść.
Mhm.
Ale dobrze, jakby najpierw przegadajmy ostatnie wybory prezydenckie, bo tutaj już idziemy w jakąś stronę. Także co, pan Karol Nawrocki wygrał wybory, został prezydentem, wygrał o jakieś czterysta tysięcy głosów.
Niecałe.
Niecałe czterysta tysięcy głosów.
Niecałe trzysta osiemdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, coś tam było, tak? Już nie pamiętam też, ale...
Tak. E,
To śmiało, dokładnie tak, do jednego.
Zaraz, proszę bardzo.
trzysta, chyba trzysta dziewięćdziesiąt coś tam.
Zapytamy świętego Google'a.
No.
Mhm.
Czy to jest aż tak istotne? Wygrał.
Proszę bardzo, kontynuujcie rozmowę. Ja sobie tu poszukam w tym czasie.
O, jakby Przemek, ty mówisz, że wygrał, ale przez ostatnie dwa dni na portalu X jest dużo, powiedzmy, wiadomości, że w zasadzie we wszystkich trzydziestu dwóch tysięcy komisjach wyborczych w kraju doszło do rzekomego fałszerstwa wyborczego na poziomie około trzynastu głosów na komisję. Że w każdej komisji przynajmniej po kilkanaście głosów zostało przekręconych na pana Nawrockiego i w jakimś cudem po prostu wygrał.
Mhm. Cudem.
Tak.
Mhm.
Bo wielcy eksperci na portalu X e, przeprowadzają jakieś analizy, że tutaj rzekomo wszyscy wyborcy pana Trzaskowskiego, pani Biejat, pana Zandberga, pana Hołowni nie zagłosowali w drugiej turze na pana Trzaskowskiego, tylko gdzieś jakiś spory procent tego elektoratu poszedł do Nawrockiego.
Czy wiesz, Artur, szczerze ci powiem, że chętnie bym to skomentował, ale kiedyś obiecałem sobie, że z głupot nie należy komentować, bo sam człowiek wychodzi na głupka.
Mhm.
Oczywiście tutaj mówię bardziej w sarkastycznym tonie, ponieważ no, ta bardziej ekstremalna frakcja, czy tam ekstremalni sympatycy pana Trzaskowskiego po prostu nie zrozumieli, że jednak pan Rafał Trzaskowski zraził sobą, sobą, no tak, sobą część tego elektoratu, powiedzmy, lewicowo-liberalnego, w związku z tym po prostu w drugiej turze nie zagłosowali na Rafała, tylko na pana Karola Nawrockiego. I czy Adamie udało ci się znaleźć dokładną?
Mhm. Wiesz co, sami alkoholicy tutaj na tym portalu tylko w procentach podają. Mm, ale już nie bałem, bo już są wszystkie tak, tak dla Nawrockiego widać. Przecież, wiecie co, wybaczcie mi, moi drodzy widzowie, nie chcę mi się już dalej szukać.
Może po prostu na ekranie wyświetlimy, ile, o ile głosów pan Nawrocki wygrał.
Jasne. <clears throat> Ale słuchaj, tak jak wspomniałeś o tym, że już y, próbują jakoś zmontować tak zwaną reklamację. E, jak myślicie, ym, czemu ma służyć ta reklamacja? Odwróceniu wyniku wyborczego? Bo raczej nie sądzę, bo w tym momencie, gdyby zechcieli y, odwrócić wynik wyborczy, no to troszeczkę by na śmieszność narazili, narazili wszystkich możnych tego świata. Czyli i Trumpa, i przede wszystkim tego, który się odezwał dzisiaj, czyli Xi Jinpinga, czy jak go tam się czyta, bo złożył oficjalne gratulacje Nawrockiemu i zachęcił do spotkania i bardzo mocno chce z nim rozmawiać o
No tak, prezydenta Chin.
No, ale nawet pani Urszula składała już tutaj gratulacje.
przyszłej. Ale wiesz co, ona ma adekwatne nazwisko tylko w pronuncji angielskiej, lion, słuchaj, lie to znaczy kłamać, także to z nią bym sobie dał spokój. Natomiast, więc tutaj nie sądzę, żeby, żeby cisnęli aż tak daleko, żeby zmienić wynik wyborczy. Mam wrażenie, że próbują troszeczkę własne upokorzenie zmyć. Te wrzaski Zembaczyńskiego, tą prezentację pierwszej damy przez Trzaskowskiego i tak dalej, i tak dalej. Te dzikie skoki niczym arabskiej kuski pani Barbary Lewackiej dla niepoznaki znanej, zwanej Nowacką i tak dalej, i tak dalej. Mam wrażenie, że po prostu to chcą przyćmić troszeczkę, bo wyszli na, kole, na kompletnych durniów i, i każda z tych postaci stała się memem indywidualnym.
Znaczy może to, o czym teraz mówimy, to jeszcze chyba nie wyszło poza tą bańkę e, twitterową, bo jeszcze w mediach publicznych nie słyszałem żadnych jakby konkretnych kroków w stronę tego, żeby te wybory unieważnić.
Mhm.
Ale podejrzewam, że, ale podejrzewam, że tak, podejrzewam, że obecnie pan Roman Giertych, który niedawno dołączył do Platformy Obywatelskiej, a żartobliwie w T V Republice był pasek, że pan Giertych zapełnił stajnię pana Tuska,
Nie, nie, tego nie ma. To były takie moje luźne dywagacje na ten temat.
To jest akurat dobre miejsce dla niego.
Ale nie, wiecie, ale wiecie co?
<laughs> Stajnia.
Wiecie co? Ja tutaj dostrzegam pewną analogię. Była kiedyś taka formacja polityczna, do której przystąpił niejaki rzecznik prasowy rządu z dużymi uszami i łysą głową.
P Z P R.
I zaraz po tym, co się z tą formacją stało?
Się rozleciała.
Ano wyszli z sali kongresowej ze sztandarem, śpiewając, że bój to był nasz ostatni.
Sztandar wynieśli i poszli, poszli.
Czego i Platformie całej życzę, żeby bój wasz to był już ostatni.
Ale tak, powracając do tematu, e, sądzę, że pan Roman Giertych może szykować jakby taki pretekst pod to, że bo obecnie opozycja pana Tuska nie uznaje Izby e, Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, która ma oficjalnie za zadanie e, tak, ogłosić ważność wyborów.
Mhm. Mhm. Ogłosić ważność wyborów.
Więc w ramach, gdyby nie uznawali tej izby tak realnie,
Mhm. Mhm.
to sądzę, że budują sobie drugi pretekst pod to, żeby no, unieważnić wybory, bo
To znaczy, wiesz, ja tu nie, nie sądzę, żeby chcieli unieważnić, żeby mogli unieważnić, nie, bo, bo chcieć to na pewno chcą. Natomiast, natomiast ja sądzę, że cała ta impreza odbywa się, no bo musimy pamiętać o tym, że cała ich działalność przez ostatnie lata to była kontestacja najpierw rządu PiSu, a później samego prezydenta.
jakby inaczej,
Więc myślę, że w tym momencie chodzi dokładnie o to samo, żeby upadlać, uprzykrzać, mieszać cały czas, żeby coś się działo, coś, co nie jest istotne, a co będzie zaciemniało ruchy w ich postępowaniach, prawda?
Mam podobne zdanie.
dwieście, dwieście ustaw, dwieście ustaw, które czeka implementacyjnych z Unii Europejskiej, które czeka tylko, żeby gdzieś tam ktoś niechcący.
Niemal identyczne.
Taka presja wywarta.
Mówisz o, zmia- mówisz o zmianach w traktatach europejskich?
Tak, tak.
Oczywiście, że
Taka presja wywierana na prezydenta też ma oddziaływać i ma go zmusić do rozmiękczenia swojego stanowiska, tak jak to było z Dudą. Dudę rozmiękczyli i robił co chciał. No.
no przecież w Rumunii jak wygrał odpowiednik e, pana Trzaskowskiego, czyli też w Rumunii wygrał wybory prezydenckie ów obecny, czyli poprzedni prezydent Bukaresztu,
Robili co chciał.
mhm.
no to już chyba dwa czy trzy dni po tym zapadła decyzja, że Rumunia ma przyjąć kilkaset tysięcy muzułmańskich imigrantów w ramach paktu migracyjnego
Tak, i przy, rozpoczęli Rumuni pracę nad projektem ustawy, który będzie im pozwalał zbudować korpus ekspedycyjny wojskowy.
Czyli jadą, jadą
na Ukrainę, tak.
Czyli na Ukrainie.
na Ukrainę.
Tak, i dodatkowo Rumunia musi chyba zapłacić teraz, nie wiem, czy to karę, czy zaległe opłaty za to, że nie wsparli Ukrainy przez te ostatnie trzy lata.
<laughs> No,
No to mamy drugi Izrael, tyle że w Europie. Wszyscy będą na niego łożyć, a on sobie będzie robił co chciał, wiercił w nosie i miał gębę uśmiechniętą w postaci Zełenskiego.
dokładnie. Przy okazji rozkradną połowę z tych donacji, które dostaną.
Oj, to kolega widzę, że dużą wiarę w Ukraińców pokłada, że połowę mówi.
Może tylko, tak?
Mi się wydaje, że, mi się wydaje, że jak jedna dziesiąta dotrze na front, to znaczy, że się poprawili.
No, widziałem nawet takie,
Nie no, ja jestem optymistą. Ostatnio słyszałem o jednej trzeciej.
widziałem nawet taką rolkę, gdzie samochód z polskimi tablicami, z darami, prawda, od narodu polskiego stanął pod sklepem, wyładował się, a tamto z drugiej strony już sprzedawali normalnie za hrywny.
Mhm.
Także no, pełny luksus.
Znaczy wiesz,
Wtedy ja, ja bym chciał prowadzić taki interes, dostając towar za free, mogę go sprzedać. No.
<laughs> czysty biznes, słuchaj.
Biznes, biznes życia.
Mogę nawet w hrywnach ten biznes prowadzić.
Nie ma problemu, nawet w wonach.
<laughs> Ale wiecie co, nie, teraz zupełnie poważnie. To, co Przemek mówił, tak, okej, taki proceder, ale on jest jeszcze stosunkowo niegroźny. Tutaj po prostu, no, no cóż, no, wychodzi, ma jakaś taka słabość tych ludzi, taki kompletny brak scalenia jako narodu. Natomiast to, że w części z naszych rozebranych migów dwudziestych dziewiątych, bo one w takiej formie musiały przejechać na Ukrainę, bo nie mogły przelecieć, musiały przejechać koleją, i części z tych migów znalazły się gdzieś tam w dalekiej, na Dalekim Wschodzie, gdzieś w Azji. Tam nie wiem, który kraj używa tych migów dwudziestych dziewiątych, ale sygnatury tych części, które pochodziły z naszych samolotów, tam się znalazły.
Tak.
No więc słuchajcie, oni ich potrzebują na froncie.
Mm.
No cóż, może migi dwudzieste dziewiąte mają daleki zasięg, przeciążenie, pilot stracił przytomność i lądował w Malezji, no nie wiem.
I sobie sprzedali.
Jestem ciekaw, czy niektóre części do migu właśnie nie znaleźli na Podkarpaciu w tych ośmiu kontenerach, które rzekomo do, nicze- do nikogo nie należą.
No dzisiaj się Siemoniak tłumaczył z tego i to gęsto. Bardzo gęsto się z tego tłumaczył. A zawijał tak jak ten świstak w te sreberka, wiesz? <laughs> Tak pakował, tak pakował, że to nie, to zupełnie jakaś prywatna firma, oni nic z tym nie mieli wspólnego. No to jakby dziennikarz zapytał, no ale jak, no na terenie Polski z taką ilością broni to powinniście mieć coś wspólnego, bo ona sobie tak nie powinna swobodnie podróżować. To znaczy, że co mówi, że jak ja handluję bronią, to sobie mogę przyjechać, zrzucić to pod domem, to będzie sobie miesiąc leżało w kontenerach pod moim domem, gdzie każdy może sobie to wziąć, otworzyć i tak dalej, a pan nie ma z tym nic wspólnego, tak? Bo to nie pana.
No wiesz, wypuścili z magazynu podpisane kwitki i zapomnieli, że to jeszcze jest na terytorium Polski.
No. Dokładnie.
Tak jak samo jak im zginął wagon tych min.
Min.
Tylko pytanie, kto to chciał kupić i kto to wydał?
<laughs> Kto to chciał kupić? No najpierw zastanówmy się, dlaczego to w Polsce zostało.
Ale wiecie co, panowie?
I nie trafiło na front. Ja, czemu, czemu to miało służyć w, u
Prze...
Może jeszcze nie trafiło na front, ale ktoś znalazł.
nas? Nie, nie, ja tutaj podejrzewam głębszą grę.
Wiecie co, panowie? Tutaj troszeczkę, tu trochę, tu trochę szydzimy z, z tych, z tych, bo to są nieudacznicy, no. Któregokolwiek w zasadzie jakbyśmy tutaj szeregiem rządu stawili, byśmy rzucili kamyczkiem, to trafimy albo w nieudacznika, albo w, igno, w ignoranta, indolenta. Ale mam temat nieco poważniejszy, również dotyczący do tych wyborów i temat, który wypływa mm, przy okazji każdych wyborów. E, to, co się wylewa w sieci. Jak bardzo nie mogą sobie, jak bardzo nie mogą się pogodzić z tym, Że mecz się nie skończył takim wynikiem, jaki oni sobie życzyli.
Mhm.
Znaczy co, przepraszam, drodzy Państwo, unieważnić mecz? Zabić sędziego może? Ewentualnie ustawić snajpera na wysokim miejscu, niech zastrzeli napastników drużyny przeciwnej, prawda? Wtedy by poszło.
No, część chce, część chce zwykłego przeliczenia głosów, tylko nie wiem, ile razy by chcieli przejść na te głosy.
Ale ja nie mówię o tym, przepraszam Artur, że ci wchodzę w słowo, ja nie o tym.
Do skutku.
Ja mówię o tych zwykłych, wiesz, wyborcach, którzy się uważają za elitę tego narodu.
Bo im tak wmówili.
Oni się tak uważają, nie wiadomo, nieważne z jakiego powodu.
Hmm.
Czy im to wmówiono?
Ale wiesz, właśnie ta elita właśnie mówi o tym, że trzeba przeliczyć, trzeba ponownie jeszcze zrobić wybory, bo coś tam, coś tam, coś tam.
Ja mówię o tym hejcie, wiesz, już nie będę się odnosił specjalnie do córki Nawrockiego, bo to już zostało przerobione przez wszystkie media wzdłuż i wszerz, więc nie będziemy z tego tematu robić dodatkowego makaronu spaghetti.
No.
Chodzi mi ogólnie.
Ale panowie, no bardzo prosta zasada. Idź na ulicę i porozmawiaj z jakimkolwiek zwolennikiem yy, Trzaskowskiego, że głosowałeś na Nawrockiego.
Mhm.
To suchej nitki na tobie nie zostawi. Sklniecie od najgorszych.
Mhm, mhm.
W drugą stronę jakoś to nie działa. Ta, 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 te, te niziny społeczne, jak uważają wyborców PiSu, to chamstwo, tak, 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 tak.
To chamstwo. Ciemnogród. Lecimy dalej?
Jakoś potrafi, jakoś potrafi się zachować, jakoś potrafi dyskutować. Natomiast ci inteligenci szpagatowi, bo to inaczej tego nie można nazwać, jadą bez litości.
Mhm.
Są po prostu tak agresywni,
Znaczy, wiesz co... Y...
że to się po prostu w głowie nie mieści, że można, że można się tak wypozycjonować z takim, z taką, z taką przesadą.
A? Wiesz co, miałem taki, poruszę ten przykład, bo on mnie bardzo dotknął akurat. Zazwyczaj jestem dość mocno zaimpregnowany i, i czytając ten jazgot, te, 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 te ich wpisy i słuchając ich filmików, gdzie się tam wydzierają i cuda na, na, na kiju wyczyniają, w zasadzie, tak jak mówię, widzę szklankę do połowy pełną, czyli bawi mnie to. Natomiast jedna rzecz bardzo mnie zmałatała. Otóż dawnemu mojemu znajomemu kilka ładnych lat temu pozwoliłem sobie odpisać. On oczywiście wielkim zwolennikiem Tuska i wszystkie gorzkie żale z niego się teraz wylewają. E, a że człowiek faktycznie nie jest idiotą, przede wszystkim jest y, y, niezłym erudytą i, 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 i koneserem, już mówię, i koneserem poezji i tą właśnie tą sztuką, tą literaturą prawie całego świata się obstawił, e, wypluwając z siebie swój hejt.
Adaś, do brzegu.
I napisał po prostu, że tą literaturą to tylko maskuje. Mówię, bo choćby całą literaturę świata użył w swoich wpisach, to i tak stłamsi to, zgniecie i skompresuje do ośmiu gwiazdek. I, i powiedział, żeby tego nie robił, żeby nie, nie oszpecał. I ponieważ chyba facet nie znalazł żadnego mądrego słowa w swojej głowie, to odpowiedział mi w formie wklejenia linku na YouTubie do piosenki Sikorowskiego.
Bardzo lubię Andrzeja Sikorowskiego, bardzo lubię jego twórczość, mimo tej piosenki, panie Andrzeju. Eee, ale to, co usłyszałem, no to, to mnie właśnie wbiło w fotel, że postać, którą naprawdę ceniłem, którą naprawdę lubiłem.
A co usłyszałeś?
Wiesz co, no sprowadził mnie jako wyborcę Nawrockiego, a wcześniej Mentzena, sprowadził mnie do łysego karka bezmózgiego z wytatuowanym orłem na klacie, yy, zamawiającego swoiste pięć piw i tak dalej. Wszystko co najgorsze, wszystko, wszystko, no, w zasadzie każdego, kto się opowiedział po tej stronie, w tej piosence pan Andrzej Sikorowski wręcz zesz- zeszmacił. Panie Andrzeju, jedno pytanie. Jak wy chcecie zebrać jakąkolwiek relację współczulną do waszej, skoro siejecie tylko pogardę? W jaki sposób chcecie tą drugą stronę wyedukować, czyli nas, ten ciemnogród, który błądzi we mgle i nie wie, na kogo zagłosować? Jak chcecie nam to przekazać, skoro wymyślacie nam od najgorszych? Przecież pierwszą reakcją naszą, jaka będzie na takie wasze słowa, to będzie pokazanie wam gestu Kozakiewicza. Będę bronił swojej tożsamości jak niepodległości. Będę uważał, że to ja jestem mądrzejszy. Nie dlatego, że tak uważam, tylko z czystej przekory do waszych słów. Czy to do was nie dociera? Wy, elito, wy, światły narodzie, no puknijcie żeście w czoło, no.
Właśnie taka, właśnie, właśnie taka jest ich mentalność, żeby upokorzyć ciebie, żebyś poczuł się gorzej.
Wtedy oni się czują lepiej.
Tak, wtedy oni się czują lepiej i właśnie w taki sposób sobie chcą, no nie wiem, zrekrutować osoby do tej tak zwanej sekty, nie wiem, silnych razem, czy tam po prostu fanatyków Trzaskowskiego czy Donalda Tuska.
Ależ oczywiście, że tak. Panie Andrzeju Sikorowski, jak ktoś panu zabije syna, to zabijając mordercę syna nie przywróci pan mu życia. Nie będzie się pan czuł lepiej. Absolutnie nie.
Ale właśnie jakby rozwijając ten temat, to właśnie w mediach społecznościowych, na przykład na takim profilu, profilach typu Sok z Buraka, właśnie taki jest po prostu taki najprostszy przekaz, który jest obraźliwy i tam nie ma żadnej merytoryki. I ja się nie dziwię, że obecnie Polska jest tak spolaryzowana.
Wiesz co, no, ja nie mówię już o jakiejkolwiek merytoryce, bo, bo wiadomo, że te, te, te przekrzykiwanki, oczywiście, że tak, że te przekrzykiwanki, mówisz, bo no nie oszukujmy się, nie, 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 nie próbujmy z siebie zbudować zupełnie świętych, bo wiadomo, że jeżeli dostaniemy taką akcję w formie pogardy z tamtej strony, to z naszej strony się budzi reakcja.
Ale to są inwektywy, tam nie ma merytoryki.
I wiele osób po prostu nie wytrzymuje.
Cudów nie ma.
Ja nie mówię o nas personalnie.
Ale ja mówię w ogóle generalnie o ludziach, też nie mówię o nas, ale to nic dziwnego, bo taka jest prosta zasada.
Ta, a nie, przepraszam, może nie usłyszałem, oczywiście. Tak, nic dziwnego, oczywiście, bo to jest, każda akcja budzi reakcję. Natomiast mnie poraża, poraża stan, proszę wybaczyć, to nie jest żadne pogardzanie wami, ale stan waszej głupoty, bo to jest głupota, to jest nic innego. Jak wy chcecie do drugiej strony dotrzeć, stawiając ścianę i zastanawiając się tylko, ile warstw cegieł postawić? Czy zalać to betonem? No ludzie, puknijcie żeście w czoło. Mniejsza.
Jeżeli chodzi o ten hejt, to, to tyle i nie mam zamiaru więcej się nim zajmować. Natomiast
Ten hejt po, ten hejt po tym wystąpieniu będzie się zajmował tobą.
nie, nie, nie sądzę, żeby się mną zajmował, słuchaj. Będzie, chociaż może sobie weźmie na tapetę moją akurat osobę po to, żeby sobie uśmierzyć swój ból. To tak, to może być tak. Ale wiecie co, teraz mi się kolejny temat pięknie nasunął, bo właśnie dzisiaj sobie poczytałem, zanim tu przyjechałem, poczytałem sobie troszeczkę takich ogólnych informacji na portalach internetowych i tak dalej. I faktycznie są pierwsze jaskółki tego, że rząd się wziął do roboty.
Mhm.
Tak. Właśnie zerwano przetarg na Black, na Black Hawki ze Świdnika, tak, czy z Mielca, ze Świdnika, czy z Mielca, przepraszam, oraz, słuchajcie, do trzeciego kwartału przyszłego roku P K P Cargo zwolni następne dwa i pół tysiąca osób.
Słyszałem. Z Mielc.
Wzięli się szybciej do pracy. Są widoki.
No, ja słyszałem o chyba...
No to dobrze, to nie będziemy podszywali imigrantów.
Ja słyszałem o innym rodzaju roboty <laughs> ze strony e, chyba pana Hołowni, czy tam kogoś innego z koalicji trzynastego grudnia, że będą, no, że będą chcieli rozpisać, powiedzmy, nową umowę koalicyjną, żeby te ich wspólne postulaty rzeczywiście się spełniły, no bo już, nie wiem, rządzą te prawie dwa lata.
Mhm. Mhm.
E, przez ten czas jakby tłumaczyli się tym, no, że ciągle była kampania wyborcza, że nie mieli tak naprawdę czasu, żeby rzeczywiście pracować, no i że wreszcie teraz wezmą się do roboty, będzie nowe otwarcie, nowe ministerstwa, no, nowi ministrowie i będzie wreszcie coś się działo.
Stare geszefty, na przykład ministra Kropiwnickiego.
To znaczy, wiesz co, to, to wiesz co, to mi tutaj się też pewne takie reminiscencje nasuwają, że skoro tak motywowali, to może po jaką cholerę żeście w ogóle szli do tego rządu? Trzeba było zaczekać, aż Duda skończy swoją kadencję, pozwolić rządzić Morawieckiemu, lepiej czy gorzej, ale na pewno zrobiłby więcej od was i dopiero teraz przyjść do rządzenia. Nie byłoby lepiej? A tak to macie półtora roku w plecy i jeszcze się z was ludzie śmieją.
No jakby pan Szymon Hołownia tłumaczy tym, że teraz mamy dwa lata bez żadnych wyborów, więc będzie można na spokojnie sobie popracować w gabinetach ministerialnych.
Czyli nie mają wyboru, muszą pracować.
No, w przypadku pana Hołowni musi pracować, żeby się wybić ponad próg wyborczy, bo obecnie są na poziomie siedem do sześciu procent, co oznaczałoby, żeby nie weszli do Sejmu następnego.
Znaczy co, trzecia droga?
Tak.
Oj, to w zależności gdzie podają, bo jak się ucho głębiej przyłoży, jak się nazywa ta firma, która dla Republiki robiła exit poll i late poll?
Mm, O G B?
Chyba tak, chyba O G B. To w O G B to oni tam już, już szorują po poparciu pięcioprocentowym.
W zasadzie wszyscy koalicjanci Tuska szorują po dnie, mają tam po sześć, pięć, cztery, siedem procent, co jest poniżej progu wyborczego, w zależności czy są w koalicji, czy nie.
Mhm.
To obecnie w zasadzie w Sejmie był, był PiS, Platforma i Konfederacja. I to wszystko.
Nie widzę przeszkód.
No jakby dla nas to jest bardzo dobry sygnał.
Nie widzę przeszkód. Myślę, że tak.
Zostawmy ten rząd w spokoju, niech sobie bardzo mocno i silnie pracuje, dlatego że on pracuje na to, żeby w przyszłych wyborach w dwudziestym siódmym roku Konfederacja i PiS miały razem większość konstytucyjną. Panie Tusk, trzymamy za pana kciuki, oby tak dalej.
No jeszcze nie zapominajmy o panu Braunie, jego koronie.
Okej, nie widzę przeszkód, może dołączyć. Jak większość konstytucyjna, proszę bardzo. Hmm.
Znaczy ja tutaj nawiązuję do e, sondaży właśnie z O G B, który...
Och, ależ oczywiście, że rozmawiamy tylko, no wiesz, na, na, na pewnych przypuszczeniach, no bo to są jeszcze dwa lata, a dwa lata w naszej polityce, w Europie tak rozchwianej obecnie, to, to jest przepaść. To jest przepaść, tu się wszystko może wydarzyć.
No jeszcze nie wiadomo, czy obecna koalicja rządząca przetrwa e, do końca wakacji.
Myślisz, że rokosz P S L u się szykuje?
No nie wiem, no podobno P S L zleciło badania sondażowe e, i pytanie było takie, e, co by ludzie sądzili, gdyby e, P S L miałby się dogadywać z PiSem, tak.
Dogadać z PiS-em.
Znaczy ja widzę to w ten sposób. Jeżeli taki scenariusz w ogóle mielibyśmy brać pod uwagę, to bodajże chyba pod koniec czerwca mają ten kongres wyborczy, prawda? P S L. Eee, I Kosiniak-Kamysz w życiu nie pójdzie z PiSem. Kosiniak-Kamysz to jest y, w czystej wody przedstawiciel y, tej warstwy społecznej, o której tak y, dość gorąco całkiem niedawno. E, Więc y, wydaje mi się, że pan Sikorowski tą swoją piosenką jest mentorem Kosiniaka-Kamysza. Więc on na pewno z PiSem nie pójdzie. Dla niego to jest faktycznie ciemnogród i dla niego to jest... Dla niego Kaczyński to jest Jakub Szela i nikt więcej, więc on się z nim nie będzie bratał. Natomiast jest wielkie niezadowolenie, to jest jedna rzecz i matematyka P S L u bardzo wychodzi im groźnie, dlatego że tkwiąc w koalicji z Hołownią, na chwilę obecną mają pewniaka, że są poza Sejmem. Jak się oderwią od Hołowni, no to potrzeba pewnego czasu, żeby w jakiś sposób ustabilizować tą własną sytuację na rynku politycznym i potrzeba mieć pole do działania, żeby móc odbudowywać swoje, swoją pozycję na rynku politycznym. Jeżeli by się oderwali sami, tak od po prostu wyszliby z tej koalicji, nie mają nic.
Hmm, czyli co?
Natomiast propozycja jest na stole cały czas, propozycja Jarosława. Rząd techniczny, rząd mniejszościowy i propozycja, że albo Kosiniak-Kamysz, albo ktokolwiek inny z P S L u premiera. I może dojść do tego, że w czerwcu będzie rok z P S L u, pan Kosiniak-Kamysz dostanie pieczątkę na lewy bądź na prawy pośladek, Zajmie jego stanowisko ktoś inny, ktoś, kto się będzie chciał już bratać z, P- z PiS-em i wtedy taki rząd może powstać.
No, dlatego myślę, że całe to wotum zaufania dla rządu to jest właśnie dys-, próba dyscyplinowania koalicjantów, pokazania, pokazania im po pierwsze, kto rządzi, po drugie, że jeżeli, jeżeli coś się popsuje, to wy pierwsi na tym stracicie.
Tak, tak, oczywiście. A wiesz co, a nie masz wrażenia, że tutaj jeszcze chodzi o coś innego?
No na przykład.
Pokazać, że chociaż jakiekolwiek głosowanie jesteśmy w stanie wygrać?
<laughs>
No, no to, to, że wotum zau-, to, że wotum zaufania będzie, nie znaczy, że Tusk może wygrać.
<laughs>
Bo co jeżeli je przegra?
No, no może je przegrać, no bo jeżeli P S L ze sobą...
Jeżeli je przegra, to będzie upadek rządu, no prosty.
No dokładnie, no dokładnie.
To nawet nie ma o czym gadać, to wtedy na stole jest ten rząd techniczny.
Jak nie uzyska wotum zaufania, no to mówi... Oczywiście.
Natomiast, natomiast ja myślę, że oni chcą po prostu sobie skonsolidować szeregi, policzyć szable i dalej trwać, nie wiadomo po co i do jaki, w jakim celu, bo to, że oni cokolwiek zrobią dobrego dla tego kraju, w to nie wierzę niestety.
Tylko problem z tym, tylko problem z tym rządem technicznym jest taki, że Kaczyński sam przyznał, że ten rząd techniczny służyłby tylko po to, żeby z powrotem przyprowadzić PiS do, do władzy.
Nie, absolutnie. Nie, no oczywiście, że tak, bo przecież pierwsza próba była już w którym to roku Glińskiego chciał jako premiera technicznego zainstalować.
dwunastym? jedenastym?
Chyba tak, coś takiego było. Więc i to była podobna zagrywka, gdzie PiS czuł, że mu rośnie trochę, no to dawaj, kujemy żelazo póki gorące, a, muż, a nuż się uda, a nuż coś wystrzeli, a nuż się ktoś wyłamie z tamtych, bo widzi, że my idziemy w górę. I tutaj na to samo jest, no to jest obliczone na to samo.
Znaczy, jeżeli, jeżeli, jeżeli PiS w ten sposób będzie drążył tą sprawę, to chyba zapomnieli o tym, że znakomita większość, ponad te trzydzieści procent, które Nawrocki dostał w, trzeci-, w pierwszej turze, to są y, ludzie, którzy głosowali nie za PiS-em, tylko przeciwko Trzaskowskiemu.
Mhm. Nie, no zgoda.
I to nie są ludzie, którzy pójdą za nimi, tylko to są ludzie, którzy będą, staną w rozkroku, nie będą wiedzieli, co robić.
No, jakby to... To jest czterdzieści, czterdzieści procent wyborców zagłosowano na Nawrockiego jako głos przeciwko Trzaskowskiemu i
I tu się dla nas otwiera pole do popisu.
Tak.
Dokładnie.
jakby i pan Kaczyński musiał o tym pamiętać.
Ale on o tym wie.
Dokładnie.
Tutaj to nie jest Zembaczyński akurat.
Ale żeby znowuż nie było na zasadzie przestrzelenia, bo Kaczyńskiemu zdarzają się takie przestrzeliny, gdzie później jest ciężko zdziwiony, że znowuż nie wyszło.
O! Jak wiesz, jak grasz na boisku, to nie każde podanie ci wychodzi. No to zrozumiałe.
No dokładnie, dlatego, dlatego daleko idąca rozwaga.
Znaczy wiesz,
Dobrze, więc chyba tym akcentem będziemy kończyć. Także dziękuję bardzo za,
Dziękuję.
aż mi żal, że kończymy, bo temat jest jak rzeka.
dziękuję bardzo za oglądanie, za słuchanie.
Moglibyśmy długo i
No, temat rzeka, ale musimy kręcić kolejne odcinki, żeby się nikt nie znudził, także dziękuję bardzo za
Godzinami.
Do zobaczenia.
obejrzenie i do zobaczenia.
Dziękuję Państwu.